Za brakiem miejsca idą pewne kompromisy, na które musi iść magazyn, na które musi iść dyrektor logistyki, kierownik magazynu. To znaczy musi skracać cut-offy, musi wydłużać czas oczekiwania na towar w stosunku do zakupów, czyli kiedyś przyjmował w ciągu tego samego dnia, a teraz potrzebuje półtorej, za chwilę będzie potrzebował dwa dni i tak dalej. Mamy informacje z zewnątrz od naszych kontrahentów, że nasze dostawy są opóźnione albo jakaś, jakość spada, dlatego że jeżeli nasz magazyn jest za mały, to my nie jesteśmy w stanie utrzymywać procesów na takiej samej jakości jak na początku. Druga rzecz, oprócz miejsca, to jest obawa czy też pewność decydentów w stosunku do tego, że wydajność ich magazynu, ich centrum logistycznego nie odpowiada realiom rynkowych, czyli albo byli na wycieczkach i zwiedzili kilka magazynów, ewentualnie mają znajomych, którzy powiedzieli im, jakie wskaźniki, jakie parametry ma ich logistyka i na tej podstawie wysnuli wnioski, że ich logistyka nie dowozi.